Dzień drugi, witam was. Brakowało mi tej muzyczki. Jingle bell, jingle bell. Nawet jej teraz nie słyszę, ale później będziemy słuchać. Sądzę oczywiście. Więc dzień drugi, jesteśmy na bieżąco dalej. Wybaczcie, że wczorajszy odcinek starego kalendarza był tak późno. Po prostu miałem problemy techniczne z internetem, w sensie dzisiaj już powinno być wszystko ok. Więc odcinek się powinien pojawić coś koło 17, bo skończę lekcję o 16, więc no to zobaczycie w końcu. Ja jeszcze nie wiem, bo jest 8:50, bo dzisiaj znowu na 8:50 idę. Nieważne. Może skupmy się na tym. Skoro jesteśmy na bieżąco, to mogę wam powiedzieć jakieś info. Otóż wyszedł nowy zestaw Lego. Akurat z Marvela, więc też akurat wszystko się wpasowuje. Z filmu Doctor Strange in Multiverse of Madness. Ciekawie się to prezentuje, może kupię. Zobaczymy. Okej, czyli drugi dzień to są te elementy dla Ironmana. To będzie chyba najmniej ciekawy dzień, wam powiem. Mimo wszystko. Sądziłem w ogóle, że to będzie osobny jakby dzień. Rozumiecie? Więc to będzie chyba najkrótszy odcinek tego kalendarza w ogóle. Takie mam wrażenie. Ale rzućmy sobie na to okiem ogólnie. No i tak fajno, bo tych elementów jeszcze nie miałem. No powiem wam, że dzień drugi tak se wypada na ten moment. To zetnijmy obydwa już te woreczki. I zabierzmy się do tych elementów. To jest też ciekawe, że nawet nam nie pokazali, jak mamy sobie przyczepić te elementy do Ironmana. Mamy po prostu, że są rozrzucone. Więc można sobie coś wymyślić. Sądzę, możemy na przykład, trochę tak jak tutaj było pokazane, zrobimy to jakoś. Wyposażymy Ironmana. To może jednak ten odcinek aż taki krótki nie będzie. Dobra, wymyślmy coś. To się nie da, więc trzeba zrobić tak. W ogóle może odmontuję te elemenciki, bo one też tu nam pomogą. I teraz sobie damy to. No i jest sztos. Ogólnie jak na moje. Mamy taki laserek. To bym dał mu na nogi. Ogólnie.
To też bym mu tak wyposażył. Sorry, że tak się jakoś nie odzywam. Ale no, nieważne. Dajmy jeszcze to. I mamy jakiegoś Ironmana w sumie. Się no, tak to wyszło, albo... Czy to się tak by dało? Nie. No to w dobrą stronę poszłem z tym. Dobra. No to wyposażyliśmy naszego Ironmana chyba najbardziej jak byłem w stanie. No ciekawie się to prezentuje. Najgorsze jest w tym wszystkim, że on nie będzie w stanie mógł stać. Więc... Okej, tutaj tam wam w ogóle ogólnie pokażę, te elementy są takie laserowe właśnie i tych, których w ogóle nie użyłem. Takie jakieś płomyczki bym powiedział, tylko tutaj nie są do końca płomyczki. No i właśnie najgorsze jest to, że on nie będzie mógł jak stać, ale dzięki tym dwóm elementom jest w stanie, tak. Tego dam. Okej, myślałem, że on w ogóle się nie będzie trzymał, a on się trzyma. Więc okej. Myślałem, że ten odcinek będzie krótki, a właśnie specjalnie tak trochę chciałem się nad tym zastanowić i tak dalej, żeby może troszeczkę go pociągnąć, bo nie chcę mimo wszystko, żebyście w jeden dzień, na przykład, bo to jest na przykład jedyny odcinek, jaki wrzucam z tego kalendarza, a dostajecie jakieś 2 minuty odcinka, co jest trochę słabe, więc mogę też wam powiedzieć, jeśli są tu gracze Fortnite'a, jak się nikt nie interesuje, to proszę, możecie już wyjść, bo tu nic ciekawego nie będzie. Dzisiaj jest 2 grudnia, co znaczy, że dzisiaj sezon 15 obchodzi rocznicę. Ciekawie. Więc no, to jest jedyne, co mogłem powiedzieć w tym temacie. Więc nie wiem, pamiętajcie, że 4 też jest event, jak ktoś gra, no mówię. Więc okej. No to spoko. Mamy te elementy, fajno, bo ich mówię jeszcze nie miałem. To jeszcze to macie właśnie taki dokładniejszy rzut oka na to wszystko. Więc no ja was żegnam w sumie. Nie mam już nic do dodania. Oceniam ten dzień słabiej niż poprzednio, ale mimo wszystko spoko, że te elementy. Więc bywajcie, cześć.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing.